Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na genialną, chrupiącą tartę. Tartę na deser, tartę idealną na każdą okazję tak naprawdę. Tartę z kruchego ciasta aromatyzowanym kremem. Krem ten aromatyzowany jest czarnym bzem. Jak to zrobić, zobaczycie za chwilę. Do tego świeże owoce, w moim przypadku truskawki. Mamy sezon na truskawki, także trzeba korzystać. Jeżeli przepis Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz zostawcie subskrypcję. A teraz już nie przedłużając, dosyć gadania i chodźmy zrobić razem ten przepyszny deser. Przepis na tartę, moi drodzy, rozpoczynamy od masła lub margaryny. Wszystkie proporcje podam Wam w sekcji komentarzy bądź w opisie, także tam szukajcie składników. Do tego od razu dodajemy cukier. Cukier kryształ. Ja robię, jak widzicie, na oko, jednak tak jak przed chwilą wspomniałem, Wy wszystkie dokładne gramatury będziecie mieli w opisie bądź w komentarzach. Do tego mąka, taka najzwyklejsza typ 450. Do tego solidna łyżka jogurtu naturalnego. Dzięki jogurtowi tarta będzie bardzo, bardzo krucha. Do tego jedno żółtko. Oczywiście szczypta soli. I całość przy pomocy widelca należy rozdusić i połączyć ze sobą. Następnie za pomocą dłoni formujemy kulę. Nie możemy ciasta kruchego wyrabiać zbyt długo. Nie lubi ono ciepła, tak więc przed samym wałkowaniem, tworzeniem tarty należy je schłodzić. Najlepiej w zamrażarce około 10-15 minut. Oczywiście zawijamy ciasto w folię spożywczą. Tak oto się prezentuje. Chowam do zamrażarki i zaraz pokazuję, co dalej. Ciasto na tartę jest w zamrażarce, także my przechodzimy do dalszej części przepisu, mianowicie przygotowanie kremu. Krem powstanie na bazie czarnego bzu. Będzie on aromatyzowany czarnym bzem. Są to kwiaty czarnego bzu. Wrzucamy je do gara. Jest tutaj taka spora garść, widzicie? Takie kwiatki znajdziecie jeszcze w okolicznych lasach, tylko nie zbierajcie przy drodze, gdzieś z głębi lasu najlepiej. Do tego dolewamy około 0,7 litra mleka. No właśnie. Dosypujemy troszkę cukru. Teraz taką oto miksturę należy podgotować i przecedzić.
Kwiaty bzu już są podgotowane, zresztą widzieliście sami przed chwilą. Jeszcze troszkę je poduśmy. Pachnie przepięknie. Następnie sitko i przecedzamy. Do tak odcedzonego mleka dodajemy 2 opakowania cukru waniliowego lub laskę wanilii, a konkretnie jej nasiona. Jeszcze wymieszajmy. Wstawiamy ponownie na gaz. Musimy doprowadzić do wrzenia i dolejemy zimne mleko, które nam pozostało z litra, czyli około 300 ml, wraz z 3 łyżkami czubatymi mąki pszennej. Cały czas będziemy wszystko mieszać i tak oto powstanie przepiękny krem aromatyzowany czarnym bzem. Także do michy trafia mleko, mąka, mieszamy, dolewamy zimne mleko, cały czas mieszamy i mieszamy tak długo, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję. A o jaką mi chodzi, to za chwilę sami zobaczycie. Moi drodzy, schłodzone. Na blat wysypuję odrobinę mąki, tak żeby nic się tutaj nie przylepiło i nie pozostaje nic innego, jak tylko rozwałkować takie ciasto na grubość około pół centymetra i wyłożyć na blaszkę do tarty. Ponownie delikatnie od góry posypujemy, tak żeby nie przykleiło się ciasto do wałka. I za pomocą właśnie wałka przenosimy ciasto na blaszkę. Cyk. Formujemy, dogniatamy do dna, do rantów. Za pomocą wałka odcinamy nadmiar ciasta. Resztę ciasta możemy wykorzystać do przygotowania przepysznych ciasteczek. Za pomocą widelca nakłuwamy ciasto tak, żeby podczas pieczenia nam się nie podnosiło. Piekarnik rozgrzewamy do 200 stopni Celsjusza.
Na tartę wykładamy papier do pieczenia i całość przygniatamy jakimiś nasionami. Może być też ryż, kasza, może być fasola, mogą być nawet groszówki, jakieś szklane kulki, po to, żeby ta tarta nam się nie podniosła. Około 20 minut w piekarniku w ten sposób, później zdejmujemy ryż i jeszcze dopiekamy przez około 5-7 minut. Budyń jest już ostudzony, przełożyłem do metalowej miski, w której to będę miksował budyń wraz z miękkim masłem. Około 2 łyżek delikatnie nawet rozpuściłem, bo miałem świeżo wyjęte z lodówki, także chwilę w kąpieli wodnej albo w mikrofali i macie roztopione masło. I teraz za pomocą blendera wszystko razem ze sobą łączymy. I krem, moi drodzy, jest gotowy. Właśnie on ma być o takiej konsystencji. Wkładamy go jeszcze do lodówki i zabieramy się za truskawki. Truskawki przygotowane, umyte, obrane z szypułek. Sami widzicie, olbrzymy. I teraz takie truskawki należy pokroić w plasterki. Tarta będzie od góry pokryta bardzo, bardzo dużą ilością właśnie truskawek. Tarty już nie będziemy zapiekać. Wszystko tak naprawdę mamy gotowe. Truskaweczki kroimy w około półcentymetrowej grubości plastry. Na upieczoną tartę. Zobaczcie, jaka jest chrupiąca. Usłyszcie tylko, jaka jest chrupiąca. O taką właśnie chodzi. Wylewamy krem z czarnego bzu, aromatyzowanego oczywiście czarnym bzem. I teraz przed chwilą przygotowane truskawy lecą dookoła tarty. I tak oto, moi drodzy, prezentuje się ta przepyszna tarta. Tak jak mówiłem, ja ją jeszcze wsadziłem przed podaniem do lodówki, tak żeby ten krem jeszcze bardziej troszkę nam stężał. W lodówce ona spędziła dosłownie 30-35 minut. Wam polecam ją odstawić do lodówki tak na około 2 godzinki co najmniej, żeby ten kremik naprawdę, naprawdę fajnie tutaj zastygł. Do tego dodałem miętę dla ozdoby, żeby po prostu było fajnie zielono. I teraz ukroję Wam kawałek.
I tylko spójrzcie, jak to przepięknie wygląda. Koniecznie wykonajcie taką tartę. Oczywiście pamiętajcie o dobrych owocach. Nie muszą być to tylko truskawki. Może być to tak naprawdę każdy inny owoc, jaki tylko lubicie. Chyczka też nie jest obowiązkiem. Można zaromatyzować krem czymś innym albo nie aromatyzować go wcale i też tak przygotować. Zobaczcie. Szybka, prosta tarta na deser gotowa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.